Zapytała mnie słuchaczka, czy to, że jestem trzydziestotrzyletnią kobietą bez dłuższego, oczywiście nieudanego związku na koncie, skreśla mnie jako partnerkę. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Napisała do mnie słuchaczka, kobieta lat trzydzieści trzy, określająca siebie jako osobę, która nie ma dłuższej relacji na koncie, ma też brak doświadczeń seksualnych z mężczyznami i napisała tak: często słyszę, że to, że nie mam na koncie rozwodu albo kilkuletniego związku, nie jest normalne. Dodała, że jest zdrowa, wykształcona, rozwija się, dba o siebie, jest uważana za atrakcyjną. No właśnie, czy to ją skreślę jako partnerkę? Uwielbiam, po prostu uwielbiam takie wszystkie kategoryzacje, że jak masz trzydzieści trzy lata, to już powinnaś e, przespać się co najmniej z ilomaś facetami, e, jak nie jesteś w związku małżeńskim. Albo lepiej mieć na koncie rozwód, niż nie mieć, niż być właśnie bez związku długo. Sorry. W moim otoczeniu jest jedna dziewczyna, która przeszła rozwód i ja nikomu tego nie życzę. Naprawdę uważam, że jak nie masz rozwodu na koncie, lepiej. Jesteś mniej poraniona, masz mniej lęków w sercu, e, możesz być, nie wiem, zdrowsza psychicznie nawet, no bo po prostu stres związany z rozwodem jest dewastujący. Naprawdę. Patrząc na tą dziewczynę, na to, co się działo, ja nie życzę tego nikomu. Po prostu nikomu. I okej, może są też prostsze rozwody, ale zawsze jest to poczucie porażki, e, takie poczucie um, no mega zranienia, utraty zaufania. Rozwód jest czymś strasznym. Więc słuchaj, nie masz rozwodu na swoim koncie? Super! Gratuluję! Ostatnio usłyszałam takie zdanie od tutaj naszego jednego kuzyna, który jest od nas młodszy i teraz właśnie szuka, szuka żony. On powiedział tak, no na razie, na razie nie wychodzi, ale wiesz, mówię sobie, lepiej późno niż głupio. No właśnie, bo lepiej późno niż głupio, bo głupio to boli. I jakbyś miała nieudany kilkuletni związek na, na swoim koncie, na przykład, to lepiej mieć, o właśnie takie pytanie, lepiej nie mieć związku, czy jakby być trzydziestotrzyletnią kobietą, która po prostu nie spotkała mężczyzny, albo nie umiała, z którym mogłaby zbudować związek, albo nie umiała wejść w ten związek i dopiero teraz się nauczy, I może otworzyć się na super relacje, czy lepiej mieć na koncie um, związek z psychopatą, narcyzem, alkoholikiem, przemocowcem, no nie wiem, wymień, wymień sobie jeszcze jakieś inne rzeczy. No sorry, co jest lepsze? Według mnie nie mieć takiego związku, no hello. Wiesz co, rozmawiałam kiedyś przez telefon z dziewczyną, która była w małżeństwie, gdzie mąż stosował wobec niej okropną przemoc fizyczną, a później jeszcze ją śledził po rozwodzie. Um, miał sądowy zakaz zbliżania się, a mimo to ją śledził i prześladował. Sorry, lepiej mieć na koncie takie doświadczenia, czy nie być w związku? Halo. No zobaczcie, w jakim świecie żyjemy. Moim zdaniem to, że masz trzydzieści trzy lata i nigdy nie byłaś w związku, nie skreśla cię. To jest moje zdanie. Oczywiście inni mogą mieć inne. Moje zdanie nie skreśla cię. Natomiast zastanawiałam się, dlaczego nie byłaś. Czy to było tak, że poświęciłaś się na przykład nauce, pracy i mm, jakby odcięłaś od siebie tą strefę relacji z mężczyznami? Czy próbowałaś i ci nie wychodziło? Bo jak się zastanowisz, co jest przyczyną, dlaczego nie byłaś w związku, to możesz nad tym popracować i to zmienić, wiesz? I jakby, sorry, ja mówiłam, że jak miałam trzydzieści trzy lata, to na nowo zaczęłam randkować. Mega dużo czasu zainwestowałam w uczenie się, w randkowanie, w pracę nad sobą, też terapię i coachingi, przeszłam kursy online, czytałam dużo książek i po no, trochę więcej niż półtora roku, mniej niż dwa lata, poznałam mojego męża. I sorry, to też dla ciebie jest możliwe. Nie wiem, czy też dwa lata, czy zajmie ci to trzy, cztery czy pięć, nie wiem ile. To jakby nie jest w tym momencie ważne, bo nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. Natomiast jak zaczniesz nad sobą pracować, to, to, to twoje życie może się odmienić, nie? To tak jak zaczniesz się dokształcać, to możesz przemienić swoją karierę zawodową. Tak samo wierzę w to głęboko i mam tego doświadczenie własnego, właśnie własne doświadczenie i doświadczenie innych dziewczyn, że jak zaczniesz e, uczyć się o relacjach damsko-męskich od dobrych ekspertów, to yy, i jakby otwierać się na mężczyzn, pracować nad sobą, to twoje życie miłosne może się odmienić. Tyle. Jak masz ochotę, oczywiście zapraszam do mojego, na mój kurs, jak wybrać odpowiedniego mężczyznę i zbudować trwały związek bez gierek i manipulacji. Zapraszam do współpracy ze mną, albo też korzystania z innych materiałów, bo tego jest dużo na rynku. Wybierz, co jest odpowiednie dla ciebie. Jeżeli ci pasuje moje podejście, to zapraszam. Jak pasuje ci podejście kogoś innego, też super. I pamiętaj, czasem lepiej nie mieć pewnych doświadczeń, niż je mieć i później a, musieć z nimi żyć.
Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na Patronite. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!